Witam serdecznie Państwa na otwarciu mojej wystawy w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych w Krakowie. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować organizatorom za zaproszenie i za możliwość pokazania prac. Wystawa jest dorobkiem ostatnich 30 lat poszukiwań i wypracowania własnego kodu znaków i symboli, będących ekwiwalentem dla odczuć porównywalnych z rysowaniem na kartce papieru. Moje dotychczasowe doświadczenie w pracy z tradycyjnymi technikami graficznymi i technikami komputerowymi pozwoliło mi na próbę połączenia nieograniczonych możliwości programów komputerowych ze środkami wyrazu specyficznymi dla tradycyjnie rozumianego warsztatu graficznego. Powrót do czarno-białych rygorów grafiki dał mi możliwość większego operowania metaforą, tak aby na nowo powstałe znaczenia miały możliwości wieloznacznej interpretacji. Prace te są eksperymentem, w którym warsztat pracy nie jest rozumiany tradycyjnie, ale efekt końcowy grafika ma znamiona środka wyrazu używanych w technikach tradycyjnych, gdzie odbitka zwyczajowo wykonywana jest własnoręcznie przez autora. To, co mogę powiedzieć, wszystko dzieje się naprawdę. Dzieje się to jednak nadal na białej kartce papieru za pomocą farby drukarskiej, jakby ktoś powiedział ink printing, i wyobraźni, z tą tylko różnicą, że rylet zastąpiony został umownie przez kursor komputera. Przykładem tego może być praca imersja, która znalazła swój finał także w odbitce linorytu w formacie 10 na 12 cm, którą będę pokazywał podczas Międzynarodowego Biennale Miniatur Graficznych w Łodzi. Pokazuje to, że skalowanie, zmiana technik wnosi tylko nowe możliwości poznania struktury pracy. Szukamy tak naprawdę nowych przekazów, nadajemy im silniejsze emocje, ale jednocześnie przekaz powinien pozostawać ten sam. Możemy nazwać to reinterpretacją danej wypowiedzi. Chociaż poniekąd staje się epigonem własnej twórczości, końcowy efekt staje się dla mnie formą refleksji nad rzeczywistością zewnętrzną i wewnętrzną. Jest to forma afirmacji życia. Tytuł prac niewątpliwie podlega ukonkretnieniu w przekazie, ale mam nadzieję, że nie przekreśla wieloznacznych efektów odczytu.
Treść w zależności od emocji, które skupiają się w nas, niesie sobą pewien przekaz. Dobrze, żeby on był przekazem, który coś konstruuje, żebyśmy nie dekonstruowali otoczenia, które jest i tak bardzo skomplikowane. Myślę, że ten okres pandemii, poza chaosem i przestrachem zbliżonym do średniowiecznych pomorów, przyniósł jeszcze jeden bardzo istotny element, a mianowicie autoskupienia. Mogliśmy sami z sobą zadać pytania i spróbować na nie odpowiedzieć. Wydaje mi się, że ten okres dla wielu może być bardzo płodnym okresem, bardzo dobrym. W ciszy powstają najlepsze rozwiązania. Ta doczesna ucieczka, pogoń wielokrotnie zatracała jakość przeżywania tego życia. Myślę, że będzie dla mnie wielką satysfakcją, jeżeli Państwo zapoznacie się z tymi pracami i ocenicie je we własnym świecie przeżywania. Ja tylko życzę miłego oglądu. Dziękuję.
Ars ego czy alter ego? W trakcie prac nad wystawą Marek Herbik używał tych tytułów wymiennie. Po pewnym czasie, kiedy patrzymy na prace zgromadzone na wystawie retrospektywnej artysty w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych w Krakowie, możemy dojść do wniosku, że ta wymienność jest słuszna. Bo z jednej strony, czymże jest sztuka dla artysty, jeśli nie częścią jego jestestwa, jego bytu, a więc ars ego, jestem sztuką. Z drugiej natomiast strony alter ego, bo przecież to właśnie poprzez sztukę artysta komunikuje się z odbiorcą, a więc staje się ona, stają się jego dzieła swoistym zastępnikiem w tej komunikacji. To one przejmują rolę rozmawiającego z odbiorcą. Prace Marka Herbika prezentowane na wystawie w centrum to przede wszystkim niezwykle intymna opowieść. Artysta próbuje pokazać nam całe uniwersum symboliczne, które przez kilka ostatnich lat tworzył. Jest to bardzo interesujące uniwersum, ponieważ poza tym indywidualnym rysem, rzeczywiście bardzo intymnym, mamy do czynienia także z pewnie mniej lub bardziej świadomymi, być może podświadomymi odwołaniami do tego, co reprezentuje grafika środowiska łódzkiego, czyli grafika środowiska, z którego Marek Herbik się wywodzi. Uważny widz niewątpliwie zauważy nawiązania do pewnych motywów czy układów, które znane są chociażby z grafik tak wspaniałych mistrzów łódzkiej grafiki jak Stanisław Fijałkowski czy Krzysztof Wawrzyniak. Ważnym aspektem w pracach prezentowanych na wystawie i ważnym aspektem związanym z samą twórczością Marka Herbika Jest niewątpliwie przejście od bardzo charakterystycznego dla grafiki śladu narzędzia, charakterystycznego przede wszystkim dla działań w obszarze grafiki klasycznej, związanej z warsztatem, z możliwościami tego warsztatu, ale także z pewnym piętnem, które narzędzia warsztatowe na poszczególnych pracach w jakiś sposób odciskają, w kierunku tego, co moglibyśmy nazwać śladem symbolicznym, czyli właśnie pewnego rodzaju właściwymi dla artysty środkami wyrazu, które bardzo konsekwentnie Marek Herbik odmienia przez rozmaite wizualne przypadki. Retrospektywna wystawa Marka Herbika nie jest może oszałamiająca, jeśli chodzi o ilość pokazanych prac, ale niewątpliwie jest pięknym zaproszeniem do zapoznania się z intymnością artysty, do zapoznania się z jego wewnętrznymi myślami, z tymi obrazami, które gdzieś w jego świadomości się narodziły, które powstały w tym obszarze disegno, o którym swego czasu tak pięknie pisał Michał Anioł, że są ideami, które tworzą się w głowie artysty, ideami, które stara się artysta następnie przedstawić przy pomocy środków wizualnych, tak aby mogła się im przyjrzeć i zapoznać z nimi publiczność. Mam nadzieję, że zechcą Państwo odwiedzić wystawę Marka Herbika w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych w Krakowie. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. To wystawa, która skłania do refleksji, która pozwala na wyciszenie, tak bardzo wydaje mi się potrzebne nam właśnie teraz, w czasie, kiedy wciąż nie opuszcza nas pandemia, ale jednocześnie w czasie, w którym być może mamy też nieco więcej chwil dla siebie, chwil właśnie na zadumę, na namysł i artysta stara nam się w tej zadumie i namyśle niewątpliwie swoimi pracami pomóc. Także z reżimem sanitarnym, ale bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do naszego centrum.